Witajcie w kolejnym odcinku plantsrus T V. W tym odcinku znowu poruszymy temat odmiany hortensji. Jeżeli będziecie chcieli, będziemy kontynuować tę serię z każdą następną odmianą. A więc kolejna hortensja była biała, więc czas na czerwoną. Diamant Rouge. Serdecznie zapraszam. Diamant Rouge osiąga sto pięćdziesiąt centymetrów wysokości i sto pięćdziesiąt centymetrów szerokości. Jest to roślina o bardzo bujnych kwiatostanach, które osiągają trzydzieści centymetrów pojedynczego pąka. Kwiaty początkowo są białe, natomiast przy końcówce lipca dostają różowego rumieńca, aby w sierpniu osiągnąć swoją ostateczną formę purpurowo-czerwoną. Jest to jedna z naj-, najbardziej czerwonych hortensji krzewiastych. Hortensja odmiany Diamant Rouge jest na-, bezpieczna na nasz klimat, to znaczy nie przemarza w naszym klimacie, co jest bardzo ważne w naszym ogrodzie. Jeśli posadzimy tą roślinę w doniczkach, na tarasach, nadaje się do tego. Też bardzo ładnie będzie wyglądać w niskich żywopłotach oraz szpalerach. Na początku wiosny należy podsilić nasze hortensje odpowiednim nawozem z mikroelementami. Dzięki temu będą szybciej rosły i efektowniej kwitły.